Siema, jestem Frostii. Dzisiaj wam pokażę, jak montować w Share Factory. Tak, yy, montujemy teraz tak. Yy, ja już wam tu pokazuję. Patrzcie, yy, jeżeli chcecie zdjęcie, to yy, napiszcie w komentarzach, mogę też zrobić taki ten, ta, taki odcinek, ale teraz robimy to. Jeżeli chcemy montować, to tak. Dajemy nowe filmy, co ważne, nowy projekt tam. Ja mam motyw Fortnite'a, jeżeli wy go nie macie, to możecie dać motyw P S cztery, Share Factory, The Playroom i takie inne. Ja sobie dam Fortnite'a i tutaj outro jest niepotrzebne, więc ja sobie je wycinam. Tutaj wycinam to, wy, wycinam to i to, co chcę montować, to na przykład hmm, ym, zmontujmy może z, o taki film i dajmy mu na przykład nazwę test. Test. Pyk. Mm, wczytywanie. Tutaj mamy, y, tutaj się już to będzie nam y, ładowało. To jest to intro. I tutaj mamy box fight I D, y, więc na początek to edytuj powłoki. Ja dam sobie tak, pyk, naklejki, y, pyk, yy, subscribe. Gdzie jest subscribe? Subscribe jest tu na dole. Dobra, subscribe. Tak, przekształć. I dajemy go, yy, czekaj, zmniejszymy go. Yy, dam na chwilę go. Yy, a dam tu. I dam yy, animacja naklejki. Środek animacji, pyk. Odbicie nie, drift nie, pulsowanie nie, obrót nie, fala nie, robak nie wiem. Dobra, to dajmy początek animacji. Yy, wniknięcie nie, wlot nie, nagłe pojawienie nie, wślizgnięcie. To może być, ale zobaczmy jeszcze tutaj. Yy, nie.
Dobra, ja sobie dam y, może y, wślizgnięcia. Bo wślizgnięcie jest fajne. Pyk, pyk, jest. Subscribe. I tutaj patrzymy, co się dzieje. Dobra, zróbmy tak. Później musimy dać kółko, żeby to edytować. I teraz sobie zatrzymam R dwa i dam podziel klip, żebyście po prostu to jest takie, to tak powiem wam, to jest wycinanie. Nie, nie wytnij klip albo przytnij, tam było, tylko dajemy podziel klip, dajemy OK, w tej sekundzie, którą chcemy, dajemy podziel. I widzicie, tu mamy taką ten, tu dajemy na przykład yy, znów podzielić klip i to sobie możemy usunąć kwadratem. I tutaj patrzcie, tutaj jest ten suwik i tutaj patrzymy, tutaj kampimy w daszku sobie. Yy, I tutaj jest to podzielenie. Popatrzcie. I jestem teraz tu, gdzie piję kewy. Yy, I tak. Teraz mm, nie chcę, żebyście to oglądali, więc dam tak. Podziel klip. Yy, dam aż do jakiegoś o, ciekawego momentu. Podziel klip. Kwadrat, usuńmy to. I dajmy może sobie y, zakrzykiwanie czasu. Mm. Dobra. Tutaj mamy zakrzyk czasu. Popatrzcie, jeżeli chcemy sobie highlightsa jakiegoś wrzucić fajnego. I jak trafimy jakąś fajną głowę. I tutaj się niszczy. I mamy tutaj ten zakrzyk czasu. Tu jest zwolnione tempo trochę. I pyk, cięcie. No i zginąłem. Nie chcę, żeby widzowie to widzieli, więc zrobię tak. Podziel klip, podzielamy klip i nie chcę, żeby to widzieli. Pyk, daję tak i tutaj mamy przejście do y, kolejnej rundy. Ma, y, widzicie, tutaj mamy dwie minuty dwadzieścia cztery sekundy.
Tak jak wspominałem, chyba jestem Frostii i zapraszam was na ten oto odcinek.
Tak, jest to.
Yy, dobra. Yy, tu będzie jeszcze coś ciekawego. Nic nie będzie chyba. Ale dobra. Yy, damy może... Nie. Yy, nie chcę tego. Głośność klipu. Tu mamy... Tu możemy sobie yy, zregulować. Pyk. Widzicie? Yy, pyk. Ale ja nie, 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 nie muzyka. Nie, nie, nie. Tutaj trochę zaciszyliśmy to. Kurde. Dajmy może pięćdziesiąt procent, żeby was to nie ogłuszyło. Pyk. I widzicie, jest trochę ciszej, więc no. I touchpadem sobie przewijajcie. Touchpad jest dla mnie, jak dla mnie najlepszy. Zakrzykiwanie czasu. Możemy dać razy osiem. I tu już sobie zrobimy tak. Pyk. Szybko. Tu mamy wolno. I zaraz to będzie tak szybkie, że nie wiem. Po prostu będzie bardzo szybkie. Będzie bardzo, bardzo, bardzo szybkie. Pyk. I tu już sobie możemy dać tak. Podziel klip. I sobie zrobię tak. Yy, sekunda. Podziel klip. I sobie tu usunę, bo nie chcę. Nie, nie chcę tego mieć. I no widzicie, tu mamy już takie niepotrzebne. Yy, I zróbmy tak może. Yy, dobra. Zróbmy tak. Yy, nie, nie tak. Nie tak yy, może. Możemy przybliżyć sobie. Przybliżenie, pyk. Tutaj, hello, hello. Kurde. No i tu mamy przybliżenie. Subscribe. I możemy sobie zrobić... Oj, kurde, coś się stało. I mogę dać... Hmm. Głośność klipu, przenieść klip. W sumie... Okej. Okay. Tak. Możemy sobie to dać tak. Pyk. I przenosimy sobie klip po prostu. Widzicie? Więc y, ja już wam pokazałem y, Moje nawet spoko te yy, rzeczy, które yy, i po prostu no pokazałem wam to, co jest wam niezbędne. A i sobie przypomniałem, widzowie, żebyście zostawili łapeczkę w górę, bo tego nie mówiłem, i dzwoneczka, bo sobie tam już jest. I wiecie, jeżeli byście chcieli te zdjęcia pokazane, no to ja wam to pokażę bardzo, bardzo, bardzo chętnie. Więc e, dziękuję wam za, za uwagę i do następnego filmu. Siema!